Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj zrecenzujemy dla Was Multivana.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Going crazy.
Tradycyjnie zaczniemy od tego, co najważniejsze, czyli od silnika. No i tutaj pod tą krótką maską mamy silnik o pojemności 2,5 litra. Jest to turbodiesel, jak widać po tym skromnym intercoolerze, aczkolwiek jednostka generuje około 100 koni mocy i co ciekawe, jest to silnik pięciocylindrowy.
Jest to Volkswagen Multivan, więc nie zabrakło tutaj różnych patentów. No i między innymi co? Są siedzenia odwracane. Tak, tu można sobie ładnie rozkładać, sobie siadać elegancko w przeciwnym kierunku. Tu są kolejne trzy siedzenia, z przodu dwa, czyli łącznie mamy 7 miejsc. No i z takich jeszcze fajnych udogodnień to można sobie tu złożyć, żeby się rozłożyć ten stolik. No. I bierzemy sobie stoliczek. O. I na przykład możemy sobie coś zjeść, coś wypić, pograć sobie w karty czy coś w tym stylu. Jeszcze z takich dodatkowych bajerów to właśnie mamy tutaj takie na kubeczki, trzymaki. Tu z drugiej strony też jest. Ogólnie jak to się rozłoży, to można normalnie usiąść. No i tak, i jeszcze tutaj do ładowania mamy do telefonu sobie zapalniczki z tyłu. Druga też jest chyba z tej strony, tak, jest tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. No. Także telefon można elegancko ładować. No i żeby złożyć stolik, to wystarczy tutaj nacisnąć taki bolec, kolec, czy też stolec i po prostu to złożyć, ale przed trzeba oczywiście jeszcze złożyć siedzenie.
Z tyłu mamy tutaj taki fajny patencik, który jeszcze jakby podwyższa funkcjonalność tego auta, mianowicie mamy tutaj takie szuflady. Nie zwracajcie uwagi na to, co jest w środku, ale w każdym razie przestrzeń dzięki temu jest porządnie zagospodarowana, nie tracimy miejsca, a można wszelkie jakieś narzędzia sobie wrzucić i nie martwić się o to, że będzie nam to latać po aucie.
Dobra, więc teraz spróbujemy rozłożyć łóżko. No i w tym pomoże nam pani za kamerą. Co mamy zrobić?
Najpierw trzeba wyciągnąć zagłówki.
Zagłówki mamy ściągnięte, no i co jest następne?
Trzeba złożyć kanapę.
Okay. Tam mieliśmy blokadę i teraz ciągniemy tutaj. Trochę przeszkadzają nam te fotele, ale chyba nam się uda i tak, mimo to.
Mikołaj, musisz dopchnąć, żeby zaskoczyło.
O.
O. O.
No i mamy klasa spanie. Jak widzicie, w środku w samochodzie mamy tutaj zamontowane takie napy. Są one praktycznie po całej długości auta, plus na bagażniku. Umożliwia to zapięcie zasłonek, żeby zasłonić sobie szyby, a z tyłu tutaj można na przykład zorganizować sobie prysznic.
Jest to rok 9.7, także już trochę przeżył, już go zaczyna trochę tutaj zżerać. No jak te czwórki, nie? Trochę rdzewieją, tu purchawka w prostym miejscu. Ogólnie trochę wżera mu nadkola. No ale auto ma dużo historii za sobą już. Przejechało no dosłownie kilka tysięcy kilometrów na podróże. I tutaj właśnie jest znak z ostatniej wycieczki. Dokładnie było tak, że opony były trochę słabe i się po prostu rozleciały i na zjeździe z autostrady auto obróciło się. Zarysowało o barierki, wywaliło całe światełko przeciwmgielne. No i teraz jest w takim stanie. Także my wybraliśmy się już na przejażdżkę. No i teraz powiem wam o wrażeniach środka i wyposażeniu tego auta, bo też jest w miarę ciekawe. No, z wyposażenia między innymi klimatyzacja, co jest bardzo fajna w przypadku na przykład mojej T4 Caraveli. Tego nie było i jak jest ciepło, to ciężko się tym jeździ. Tutaj jeszcze dodatkowo jest Webasto, to możemy sobie furkę tam podgrzać na postoju, tak?
Także i latem, i zimą możemy jechać w komfortowych warunkach, możemy zrobić sobie albo ciepło, albo chłodno.
Dokładnie.
Dzisiaj mamy właśnie taki jeden z pierwszych letnich, gorących dni. My jesteśmy w koszulkach, ale w środku mamy ile? 19 stopni, więc jest super. Warunki do jazdy w długą podróż są perfekcyjne. Fotele mają fajne podłokietniki z obu stron.
Tak.
Także i pasażer, i kierowca ma podłokietnik dla siebie.
Ty masz z obu właśnie, ja mam tylko z prawej, ale z lewej na idealnej wysokości są po prostu drzwi i można tą rękę tak fajnie sobie oprzeć, że naprawdę jest bardzo wygodnie.
Miejsca jest w sumie no dużo, jak te czwórce, w końcu to jest bus, tak? Więc tutaj nie ma co na miejsce narzekać.
No.
Jeszcze mówię, te fotele są bardzo właśnie wygodne dzięki tym podłokietnikom.
Kolejny fajny bajer to elektrycznie otwierane szyby. Także tutaj też no, mamy, że tak powiem, powiew luksusu, no bo jednak to jest 97 rocznik, tak? No, także elektryczne szyby w T4 dla mnie super.
No jeszcze właśnie auto ma halogeny, co też jest w miarę spoko, chyba nie we wszystkich wersjach były. No i auto ma tempomat, co na długie trasy, jak właśnie tutaj właściciele przejechali już nim chyba z 50 tysięcy kilometrów, właśnie za granicę głównie jeżdżąc, to jest to naprawdę spoko opcja. Aktualnie tempomat nie działa, więc jeśli ktoś wie, co, bo tutaj jakoś manetka się zacina z tego co wiem, że jej się nie da jakoś podnieść, to jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu, jak sobie z tym poradzić.
Jak sobie z tym poradzić. Z takich wad, które żeśmy zauważyli, no to brak takiego schowka, który jest w T4 Mikołaja. Takiego organizera bardziej w sumie, no bo jednak trochę brakuje miejsca na takie szpargały, a między innymi dlatego, że tutaj przed pasażerem mamy airbaga, czyli poduszkę powietrzną. No i przez to deska jest zabudowana i nie ma tutaj tego wgłębienia na jakieś szpargały właśnie.
Tak, no jeszcze u mnie w tej czwórce właśnie jest ta dorobiona półeczka, która jest naprawdę bardzo fajna, tam kubeczki się mieszczą. No zresztą to możecie zobaczyć w filmie.
Zamiast tego na dole mamy schowek, ale on jest mniej praktyczny niż taki, który byłby gdzieś wyżej.
Lusterka są ustawiane elektrycznie, są też podgrzewane razem z tylną szybą. Wydaje mi się to jest spoko. No lusterka jak w T4, choć prawe jest inne. Nie wiem, czy widzisz, ale to tak jest chyba.
Ale to tak jest, tak jest.
I bardzo duże jest lusterko wsteczne. Nie wiem, czy w sumie obejmuje tak całą szybę idealnie, ale jest wielkie, jak się na nie patrzy po prostu. Ale to nie wada raczej. No silnik w tej budzie to 2,5 turbo diesel, te 102 konie, nie wiem ile on ma newta, na danych nie ma, także się nie powiemy wam po prostu, ale naprawdę auto fajnie przyspiesza. Już od tych 2000 zaczyna turbinka ciągnąć i auto naprawdę fajnie idzie. Nie jest gnój. No w porównaniu do mojej T4 2.4 diesel to w ogóle nie była ziemia przyspieszanie, bo tamto przyspiesza się jak w Fieście.
Nie była ziemia, no.
50 koni, także też nie polecam. Też możesz zobaczyć w filmie. <laughs>
No tutaj właśnie jako, że silnik ma turbinę, no to jakieś wyprzedzanie właśnie czy coś, takie manewry na drogach szybkiego ruchu nie stanowią problemu. Można w miarę bezpiecznie i szybko taki manewr zrobić, więc to też jest spoko. Myślę, że to jest taki optymalny silnik do tej budy, no bo 2.4 no jednak brakuje mu trochę mocy, a 1.9 no to no po co mi 1.9, jak można mieć 2,5?
No.
Auto nie ma napędu synchro, jest to przód napęd, co jest trochę, mi się wydaje, no wadą. Taką, no nie wiem, ja wolałbym mieć napęd 4x4, tak, w T4 niż przód, ale to jak w każdym samochodzie, jeśli chcemy jeździć na jakieś wycieczki, to jest po prostu bezpieczniej, ale z tego co wiem, auto jest na tyle wysokie, że na wszelkich dziurach sobie radzi i z tym raczej nie ma problemu, że wybieramy drogę jakąś tylko asfaltową, raczej wszędzie sobie radzi po prostu ta T4. Sprawdzimy jeszcze hamowanie tego auta, czy ma dobre hamulce, bo i zarówno z przodu, jak i z tyłu są to tarcze. U mnie w T4 bębny, także tutaj powinno być o wiele lepiej, a moja T4 w ogóle nie hamuje. No, dobra, nie wciskałem też jakoś mocno tego pedału, ale no są mocne te hamulce.
No jest okej. Warto też powiedzieć, że jest to krótsza wersja niż ta, którą możecie zobaczyć na naszym starszym filmie. No i to jednak już trochę ułatwia, że tak powiem, parkowanie w mieście. No bo mamy w zasadzie długość takiego zwykłego sedana, no może jakiejś trochę limuzyny takiej nie za dużej w sumie.
No i nie wystajemy z miejsc parkingowych.
No właśnie, nie? A nie zawsze jednak mamy ten komfort, żeby zaparkować tak, żeby nikomu nie przeszkadzać, nie? No to tutaj wersja jest krótsza, także ułatwia manewry.
Auto ma też hak, więc jeśli chcemy coś pociągnąć, czy jakiś zawsze bagaż można sobie na przyczepkę zwinąć. No i też tam jest gniazdo właśnie od prądu, które możemy sobie jakieś urządzenie, jakiś agregat na przykład sobie podłączyć, co też jest bardzo spoko, jeśli jeździmy na wycieczki po prostu, nie?
Tak, albo na jakimś kempingu, który właśnie ma takie przyłącza, no to śmiało możemy się podładować tam i biwakować.
Auto nie ma seryjnego radia, ale to chyba ze względów na to, że po prostu stary nie dawał rady.
Pewnie to był kaseciak jakiś jeszcze, także nie dziwię się, że właściciele sobie zmienili na nowszy model.
No tutaj głośniki mamy w drzwiach z przodu, z tyłu przy kanapie są, po lewej i po prawej stronie, na dachu chyba nie ma. Sorry, się odwracam, ale jadę dość powoli. <laughs>
Gra to w miarę przyjemnie, także radyjka na trasie też można sobie posłuchać, bo w ogóle w środku jest cicho. W tym 2.4 diesel busie jest głośniej o wiele, tutaj jest znacznie ciszej, więc komfort podróżowania jest na wyższym poziomie.
Właśnie, jeszcze co warto wspomnieć, ta T4 już ma wspomaganie. I moja niby też ma, ale to jest takie wspomaganie, że ono praktycznie nie działa. Także tam kierownicą kręci się ciężko i raczej jazda z jedną ręką na parkingu, no nie da się po prostu tak jechać. Tutaj kierownica kręci się naprawdę leciutko, można sobie dwoma paluszkami pokręcić. Także auto nie sprawia wrażenia takiego ciężkiego i wielkiego tak naprawdę.
A jeśli chodzi o spalanie tego auta, no to właściciele twierdzą, że wynosi około 8 litrów, więc jak na taką budę myślę, że to jest ok, bo zapewnia ten silnik dobre osiągi, dobre przyspieszenie, jedzie się tym komfortowo, jeszcze korzystając z klimy czy z Webasto, no to spalanie 8 litrów w takiej budzie myślę, że to jest dobry wynik.
Oczywiście na trasie, w mieście wiadomo, że to spalanie będzie trochę wyższe, tam podejrzewam, że do 10 max dojdzie, no jednak więcej.
No tak, no.
Kto pałuje tę czwórkę? Ogólnie auto ma przebieg 410 tysięcy, także nie jest to mało. No a liczba ciągle się zwiększa z każdymi wakacjami.
Warto też powiedzieć, że auto nie miało żadnych wcale poważnych napraw, także spisuje się ten silniczek naprawdę doskonale. Teraz zrobimy takie podsumowanie naszych wrażeń z jazdy tym autem. No i ja myślę, że jest to idealne auto dla kogoś, kto szuka właśnie auta takiego typowo do podróżowania sobie, bo jak widzieliście, w aucie można spać, także nie trzeba mieć żadnej przyczepy, nie trzeba rezerwować hoteli, po prostu zatrzymujemy się gdzie chcemy, biwakujemy, miejsca jest sporo. Jeśli jechałyby tu tylko dwie osoby, no to naprawdę miejsca będzie dużo i na bagaże, i właśnie na spanie. Jak widzieliście, auto jest praktyczne, ma porobione schowki, tutaj te można sobie firaneczki jakieś, czy tam zasłonki powiesić, także naprawdę warunki do takiego nawet, powiedzmy to, mieszkania w aucie są bardzo dobre. Poza tym auto przyjemnie jeździ, mocy mu nie brakuje, więc taka właśnie daleka trasa typu 5000 km w jedną stronę, co zresztą właściciele robią, no to myślę, że nie stanowi żadnego problemu i naprawdę można nieźle się tym autem pobawić.
No myślę też, że ten samochód nie byłby tak świetny bez tego silnika po prostu, bo jednak no jest dużo aut, których można spać, tak jak w mojej T4, ale ona jest po prostu za wolna, żeby nią gdzieś jeździć, bo to 90 na godzinę stuwa i już się kończy zakres tak naprawdę tej T4. A ta ma naprawdę dużo mocy, można wyprzedzać, jeździć szybciej i to jest spoko, myślę, że na autostrady bardziej się nadaje. Jeszcze właśnie jest tempomat, który no tylko jechać.
I tankować.
I tak.
Także my Wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zapraszamy Was też do obejrzenia naszych innych filmów oraz na naszego Instagrama i Facebooka, do których linki macie na dole w opisie tego filmu. My się z Wami żegnamy, trzymajcie się, siema!
Siema.